Niniejszym rezygnuję z członkostwa w Kościele rzymskokatolickim. Podejmuję tę decyzję świadomie.
Proszę o niezwłoczne usunięcie z parafialnych zbiorów danych wszelkich informacji o mnie związanych ze statutową działalnością Kościoła.
Moja decyzja o opuszczeniu wspólnoty, jaką jest Kościół rzymskokatolicki, jest przemyślana.
Polki apostatki, które ostatnio wypisały się z Kościoła katolickiego. Spośród tysięcy członków i członkiń jednej z internetowych grup poświęconych apostazji, właśnie one odpowiedziały na naszą prośbę o rozmowę. Dlaczego właśnie teraz postanowiły wypisać się z Kościoła i jak dziwne, a czasem przykre były ich ostatnie spotkania z księżmi. Na początku skupimy się na relacji pani Agnieszki z Wrocławia, która nagrała rozmowę z proboszczem w kancelarii parafialnej.
Pani jest niewiarygodna, o tym jest mowa.
Brak wiarygodności ksiądz zarzucał kobiecie niemal przez całą kilkunastominutową rozmowę.
Pani jest po prostu niewiarygodna, pani kłamie.
Zgadza się.
Po prostu pani kłamie. No więc ja mam panią traktować jak partnera, czy jak dzieciaka niepoważnego?
Wedle uznania.
Zostałam pouczona, że to jest w ogóle, że jestem osobą niewiarygodną, niepoważną, z okazji tego, że dwa lata temu postanowiłam ochrzcić syna, a w tej chwili staram się o apostazję.
Proboszcz żądał, by pani Agnieszka przyniosła zaświadczenie od chrzestnych dziecka, że będzie wychowywane po katolicku.
Nie ma pani tego.
Nie jest to zgodne z procedurą.
A może pani sobie gadać, że to jest z procedurą, czy nie z procedurą, bo wie pani co, problem polega na tym, że raptem dwa lata temu pani coś innego deklarowała. Ja mam dokumenty pani potwierdzające to, że pani zaprzysięgała się na, na świętości wszystkie, że pani będzie wychowywała dziecko po katolicku. No więc, więc, wie, kiedy, więc kiedy pani kłamie?
W sumie tak. Ale od dwóch lat wiele rzeczy się zmieniło.
Problem jest tego rodzaju, pani jest niewiarygodna, o tym jest mowa. Bo pani składała czytelny akt zobowiązania i postanowienia.
Tylko krowa nie zmienia poglądów.
No dobrze. Nie wiedziałem, że mam do czynienia z takim zwierzęciem.
Na szczęście tym tekstem skończył się wywód na temat chrztu mojego syna, natomiast zaczęło się, mam wstać i na stojąco odczytać akt woli.
Bardzo proszę w sposób czytelny odczytać to.
Te odczytania aktu apostazji też nie ma w...
Proszę pani, proszę to odczytać.
Miałam stanąć do apelu jak dziecko w pierwszej klasie i odczytać wypracowanie, które napisałam.
Nie wiem, miało to na celu poniżenie mnie, yy, udowodnienie mi, że będę robić i tak to, czego ksiądz sobie życzy, na co ja stwierdziłam, że ja tego nie zrobię.
Odmawiam odczytania aktu apostazji, ponieważ nie jest to zgodne z procedurą.
Rzucał moimi dokumentami, uderzał w, ręką w biurko, przy którym siedziałam, nakazywał mi zrobienie tego.
Proszę to odczytać, jeżeli ja... Czego, co, dlaczego ja miałbym? To jest pani decyzja, więc proszę ją odczytać.
Wyrażam wolę
Proszę wyrazić. Nie, nie, nie.
Odejścia od...
Proszę tę...
Nie będę.
tego czytać, ponieważ nie jest to zgodne.
Skoń, skończono nasze spotkanie.
Ksiądz odmówił mi przyjęcia dokumentów w sytuacji, w której ja odmówiłam odczytania tego pisma na stojąco. On w tym momencie jest urzędnikiem, który ma przyjąć pismo, a zachowuje się tak, jak byłby panem wszechświata i to jest straszne.
O tym, czy i w jaki sposób wrocławiance udało się ostatecznie wypisać z kościoła, powiemy tu jeszcze. Wiele innych relacji ze spotkań z księżmi można znaleźć w internecie. Wydaje się, że zwykle przebiegają w neutralnej czy dobrej atmosferze. Choć jak opowiadały nam inne nasze rozmówczynie, bywa, że księża się wywyższają, a nawet straszą.
Zostałam dość konkretnie postraszona wiecznym potępieniem, piekłem i różnymi takimi właśnie dogmatycznymi jeszcze kwestiami, brakiem wsparcia boskiego w chorobie.
Pierwszym jego pytaniem odnośnie tego, że chcę dokonać apostazji, było to, czy nie należę do sekty.
No co dla osoby, która w potępienie nie wierzy, było właśnie, miało taki wymiar trochę komiczny.
Byłam przez całe to spotkanie traktowana z jakąś taką pobłażliwą ironią, to znaczy, a przyszła głupia, naiwna,
Ale to nie było sympatyczne spotkanie, to, to nie było takie śmieszne, śmieszne, to raczej było, było w tym coś bardzo dziwnego.
o, to wiele takich historii, bo potem będzie pani przychodzić i odwracać, bo na pewno to jest pani nieprzemyślana decyzja.
Potem jak ksiądz mnie tak obserwował, już stwierdził, że należę do sekty, ponieważ mam tatuaż na palcach, jakieś literki. Na co ja powiedziałam, że są to inicjały australijskiej wokalistki i mogę mu zaśpiewać, jeśli by zechciał. Nie chciał, niestety nie. <laughs>
O doświadczeniach ze spotkań polskich apostatek z polskimi księżmi rozmawialiśmy z dominikaninem Romanem Bieleckim z Poznania.
Nie da się rozmawiać już o, o sprawach wiary na, bez odniesienia do doświadczenia. To znaczy, że jeżeli bym się spotkał z kimkolwiek, kto chciałby dokonać aktu apostazji, to ja bym najpierw powiedział, to teraz ja posłucham. Ja bym chętnie posłuchał. Bo ja bym posłuchał, dlaczego, po co, co się takiego stało, jakie masz doświadczenie, co cię doprowadziło do, do tego, do tej decyzji.
Czy Kościół przygotowuje księży do rozmów z ludźmi, którzy są rozgoryczeni jego działaniami i chcą z Kościoła wystąpić? Pytamy rzecznika Archidiecezji Warszawskiej.
Wydaje mi się, że każdy pasterz, każdy wrażliwy pasterz, który, jak to papież Franciszek mówi, z czułością podchodzi do swojej, z czułością Boga podchodzi do swojej misji pasterskiej, to po prostu ma w swoim takim D N A duszpasterskim wpisaną taką postawę. Ja nie wiem, czy to jest kwestia szkoleń, czy to jest kwestia jakichś warsztatów, warsztatów na ten temat. Było inne spotkanie, nad, między innymi na ten temat, z udziałem księdza kardynała i wielu, wielu, ponad setki księży archidiecezji warszawskiej, gdzie ten problem został poruszony i księża właśnie dzielili się doświadczeniem, w jaki sposób, w jaki sposób rozmawiają.
Tuszowanie pedofilii w Kościele to zwykle jeden z pierwszych powodów, który wymieniają nasze rozmówczynie, gdy chodzi o ich ostateczną decyzję o apostazji.
Moja złość narastała właśnie po filmie Braci Sekielskich.
Nie chodzi o to, że pedofile się zdarzają wśród księży, jak oni to twierdzą, bo przecież twierdzą, że we wszystkich grupach społecznych. Natomiast jeśli pieka-, piekarz jest pedofilem, to nie jest przenoszony do innej piekarni, tak?
Ja jako matka, słysząc takie rzeczy w sytuacji, w której pokrzywdzone jest dziecko, nie zamierzam ukrywać swojej już dość wieloletniej niechęci do tej instytucji.
Instytucji Kościoła nie pomogło wywiad redaktora Kraśko z, z panem Dziwiszem.
Wszystkie nasze rozmówczynie, jako jeden z ważnych powodów decyzji o wystąpieniu z Kościoła, podawały też ataki duchownych na środowiska L G B T czy związek Kościoła z politykami władzy.
Kategorycznie nie chcę być częścią organizacji, której działania są sprzeczne z moimi ideałami oraz wartościami.
Odrzuca mnie intelektualna miałkość znacznej części polskiego kleru. Brzydzi mnie mariaż z patologicznymi organizacjami nacjonalistycznymi.
Nie zgadzam się ze stygmatyzacją osób L G B T, milczeniem Kościoła wobec osób molestowanych seksualnie przez księży, wtrącaniem się Kościoła w życie polityczne i osobiste obywateli.
Dlaczego apostazja? Ze względu na to, że od dłuższego czasu nie jestem w stanie zaufać tej organizacji, ze względu na to, co opowiadają.
To, co powiedział ksiądz Jędraszewski a propos zarazy, czyli osób L G B T, które są zarazą.
Szczucie na osoby nieheteronormatywne, co mnie też osobiście bardzo, bardzo mnie zawsze złości i, i dotyka i nie ma mojej zgody na to.
Ta rola kobiety i traktowanie kobiety przez Kościół w moim subiektywnym mniemaniu, gdzie ta kobieta jednak nie jest na równi z mężczyzną.
Stawianie kobiety w pozycji, jaką sobie upatrzył Kościół katolicki, jest dla mnie po prostu uwłaczające.
Kobieta w hierarchii kościelnej katolickiej nie może być właściwie niczym więcej niż służącą.
Większość naszych rozmówczyń to apostatki ateistki, ale rzecznik archidiecezji warszawskiej twierdzi, że wśród osób, które wystąpiły ostatnio z kościoła, nie brakuje też tych wierzących i religijnych.
I duszpasterze, z którymi rozmawiałem, i osoby badające jakoś jeszcze nie w sposób w pełni profesjonalny to zjawisko, wskazywały na to, że motywacja wypisywana w tych wnioskach wcale nie jest ateistyczna. To znaczy to nie jest, to nie jest deklaracja o tym, że jestem osobą niewierzącą, nie jestem osobą religijną. Ta motywacja raczej skupia hasła protestu przeciwko Kościołowi.
Rozmawiamy o apostazji, która nie wydarzyła się wczoraj i nie wydarzyła się w tym tygodniu, tylko wydarzyła się już jakiś czas temu i narasta w ludziach i dzisiaj jest jej finał. Znaczy dzisiaj widzimy efekt pewnych procesów, które zaszły w społeczeństwie.
Istotną kwestią jest dla mnie bowiem niezgoda na działania Kościoła w Polsce, który zamiast zajmować się głoszeniem Ewangelii, skupia się na kwestiach finansowych, kulturowych, politycznych, próbując wywierać niedopuszczalny wpływ oraz narzucać swoją wolę i wizję nie tylko swoim wiernym, ale wszystkim obywatelom tego kraju.
Nie widzę najmniejszego sensu oceniania mojej moralności przez księży, którzy w ogóle jej nie mają. Objawia się to obłudą, nieumiarkowaniem w czymkolwiek, gromadzeniem dóbr kosztem wiernych. Od ofiar na kościół, drogie auta po działalność deweloperską czy medialną.
Jako obywatelka Polski nie zgadzam się na wtrącanie się związku wyznaniowego, jakim jest Kościół, do polityki kraju, co czyni szczególnie intensywnie w ostatnich latach, czerpiąc z tego korzyści finansowe od państwa i wchodząc ze swoją wiarą do instytucji, które powinny być świeckie, na przykład szkoły, szpitale, urzędy.
Wtrąca się do polityki, wtrąca się do wszystkiego, gdzie powinien, powinien zajmować się przede wszystkim według mnie wiarą.
Osoby takie jak, jak dyrektor Rydzyk, no nie wiem, co, co tu więcej powiedzieć.
Myślę, że Kościół ma ogromny związek z polityką w tym momencie. No, świadczy o tym sam fakt, że y, dostaje bardzo dużo pieniędzy od państwa.
Nie jestem w stanie wytrzymać tego, że ktoś wtrąca się w, w moje życie.
Kwestia tej ustawy antyaborcyjnej.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego um, i reakcja, reakcja Kościoła katolickiego na niego, czyli bardzo radosna, zadowolona. Tam padły takie słowa, że nie ma miejsca na kompromisy.
Niektóre z tych przypadków dotyczących terminacji ciąży to są zagadnienia stricte medyczne, a nie ideologiczne. I tutaj w ogóle nie mamy o czym rozmawiać.
Kościół bardzo ciężko i mozolnie pracował na to, na te efekty, które dzisiaj obserwujemy.
Mówi nam z kolei Jarosław Milewczyk. On piętnaście lat temu założył w internecie pierwszą polską stronę z instrukcjami o tym, jak opuścić Kościół katolicki.
Słowo apostazja w polskim internecie pojawiło się równocześnie z momentem, kiedy założyłem stronę apostazja kropka p l w dwa tysiące piątym roku. Wcześniej to słowo nie występowało w polskojęzycznym internecie, było w ogóle nieznane.
Tak, to jest kwestia tego tempa.
Na tyle głębokie.
Z rad Jarosława Milewczyka w przeszłości korzystał między innymi Janusz Palikot. Jaką rolę w apostazji Janusza Palikota pan odegrał?
Ja byłem jego świadkiem i pomogłem mu tej apostazji dokonać.
Przypomnijmy, świadkowie wtedy byli potrzebni.
Wtedy świadkowie byli potrzebni, to był, to był rok dwa tysiące jedenasty albo dwunasty, jeżeli dobrze pamiętam. Janusz Palikot zapytał mnie, jak to się robi, więc przygotowałem mu wszystko, powiedziałem od A do Z. W pierwszym, w pierwszym odruchu ksiądz z parafii, w której pan Janusz Palikot był ochrzczony, odsyłał go bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, do, do rodziców, kazał się z rodzicami stawić.
Od kilku lat do złożenia apostazji świadkowie nie są potrzebni. Konieczny jest akt chrztu i tak zwane oświadczenie woli o tym, że chce się wystąpić z kościoła. Dokumenty trzeba złożyć w parafii, która obejmuje miejsce zamieszkania apostaty, który w momencie składania aktu o porzuceniu religii powinien mieć skończone osiemnaście lat. Konsekwencje apostazji to między innymi utrata prawa do katolickiego pogrzebu, zakaz bycia chrzestnym czy świadkiem na ślubie katolickim.
Musimy podejść na nowo do duszpasterstwa, nie tylko z powodu pandemii, która, jak wiemy, spowodowała, że już nie ma powrotu do tego, co było, że rodzi nam się no, nowa rzeczywistość. Mówi o, też, o tym też papież Franciszek. Ona w równym stopniu dotyka również tematu, tematu apostazji.
Patrząc na to, co się dzieje przez ostatnie kilkanaście lat w Polsce i jak dynamiczna jest zmiana i procesy laicyzacyjne, śmiem twierdzić, że Kościołowi w Polsce zagląda w oczy strach.
Polskiemu Kościołowi z pomocą ma ruszyć Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego, który ma zbadać rozmiar apostazji w ostatnim czasie i w ostatnich latach w Polsce. Instytut, o czym tu za chwilę będzie, od lat nie zajmuje się zjawiskiem apostazji.
Żeby w miarę szybko odpowiedni raport przygotować, aczkolwiek nie wiem, jak bardzo on będzie pogłębiony i czy pozwoli odpowiedzieć na to pytanie, ile jest tam rzeczywiście oświadczeń o deklaracji o ateizmie, a ile jest pewnego rodzaju protestu przeciwko na przykład zaangażowaniu politycznego, politycznemu Kościoła.
Jaka jest dziś skala apostazji? Postaramy się odpowiedzieć na te pytania. To, co widać na pierwszy rzut oka, to, że grupy poświęcone apostazji gromadzą w internecie tysiące członkiń i członków. Ta powstała jesienią, wpisała się w antyklerykalne nastroje na demonstracjach kobiet. Większość naszych rozmówczyń brała w nich udział. Wszystkie są członkiniami internetowej grupy.
Nie uważam, by było coś takiego jak moda na apostazję.
Na pewno atmosfera strajków um, pomogła, pomogła wielu osobom, ale też mi pomogła. Mi pomogła przełamać takie zwykłe lenistwo.
Jeżeli coś jest modne, to zazwyczaj jest łatwe, a apostazja dla wielu osób nie jest łatwa.
Ludzie już się jakby nie wstydzą i nie kryją się powiedzieć, hej, nie jest mi po drodze z Kościołem. Jakby dla mnie to też to stanowiło pewną motywację, tak, dlaczego nie teraz?
Wydaje mi się, że to jest taka jedna z podstawowych zasad psychologii tłumu pod tytułem w kupie raźniej.
Nie nazwałbym tego modą. Procesy laicyzacyjne, to co się, to co obserwujemy, co się dzieje na, na polskich ulicach i w polskim społeczeństwie, nie tylko w tym roku, ale w uprzednich latach, świadczy o czymś innym. To nie jest moda, to są zmiany, z którymi przychodzi nam się mierzyć, a przede wszystkim Kościołowi.
Z całą pewnością widać zauważalny wzrost wniosków o apostazję po wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
W momencie zapisania mnie do tej instytucji byłam dzieckiem, a co za tym idzie, nie mogłam wyrazić sprzeciwu.
Jestem osobą niewierzącą. Od wielu lat nie uczestniczę w życiu tej organizacji religijnej.
Nie chcę sztucznie zawyżać statystyk kościelnych i dawać tym samym przyzwolenie na działanie Kościoła również w moim imieniu.
Uważam, że potrzebny jest jasny i głośny sprzeciw, a jedyną formą realnego sprzeciwu wobec działań Kościoła jest wystąpienie z niego.
Pstryczek w nos jest w dwa tysiące szesnastym, jak dwie czy trzy osoby na miesiąc wychodzą z kościoła. Natomiast fanga w nos jest wtedy, kiedy y, takich y, wyjść z kościoła jest pięćset na miesiąc.
Mówienie o tym, że jesteśmy tak dziewięćdziesięcioprocentowo katolickim krajem, to jest już trochę melodia przeszłości i my tu próbujemy odgrzewać jakąś przeszłość i trochę napawać się czymś, co nie istnieje.
Jaka jest rzeczywista skala apostazji w naszym kraju, nie wiadomo. W korespondencji od rzecznika episkopatu czytamy, że episkopat nie gromadzi danych na ten temat. Ma się tym zajmować w ograniczonym zakresie Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego. Ale jak się okazało, od dziesięciu lat nie zajmuje się tym w ogóle. Instytut Liczenia Apostatów skończył w dwa tysiące dziesiątym roku i ze statystyk wynikało, że w ciągu czterech lat z Kościoła wystąpiło niewiele ponad półtora tysiąca osób. Dziś oficjalne dane można uzyskać tylko wtedy, gdy zechce się nimi podzielić ta czy inna kuria biskupia. Dane ujawniła ostatnio archidiecezja warszawska. Wynika z nich, że w minionym roku tylko do listopada w parafiach proboszczowie odebrali tam dwa razy więcej aktów apostazji niż przez cały dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Pokazuje to też skalę. To nie są, to nie są tysiące, to są setki osób.
Ale czy mimo wszystko to w jakimś stopniu martwi?
Oczywiście. To znaczy przez to, że mówię o tym, że skala jest jednak w setkach, a nie w tysiącach, to nie oznacza, że to nie jest powód do zmartwień.
Szanuję wszystkich ludzi, ich poglądy, styl życia czy orientację. Dehumanizacja osób nieheteronormatywnych stosowana przez Kościół, który wśród swoich duchownych ma wielu homoseksualistów, jest niedopuszczalna i niezgodna z moim światopoglądem.
Nie godzę się na dalszą przynależność do organizacji, której historia stanowi pasmo przemocy i ucisku, a współczesność jest klęską wartości naznaczoną pedofilią i malwersacjami. Nie bez znaczenia są dla mnie nadużycia seksualne w Kościele. Kościół mający w założeniach stanowić opokę jest w mojej opinii organizacją przegraną moralnie, pełną obłudy i hipokryzji.
I na koniec wracamy do pani Agnieszki z Wrocławia, której proboszcz odmawiał przyjęcia dokumentów o apostazji między innymi dlatego, że nie chciała wbrew jego żądaniom odczytać na głos swojego aktu apostazji.
Proszę to odczytać, jeżeli ja... Co, co, dlaczego ja mam? To jest pani decyzja, więc proszę ją odczytać.
Wyrażam wolę
Proszę wyrazić... Nie, nie, nie.
Odejścia od...
Proszę to...
Nie będę.
tego czytać, ponieważ nie jest to zgodne.
Skończono nasze spotkanie.
Wrocławianka telefonicznie poskarżyła się na proboszcza we wrocławskiej kurii.
Postarała się zrobić wszystko, co w jej mocy, aby w jakiś sposób wpłynąć na proboszcza. Natomiast jeżeli chodzi o jego osobę, nie dało to absolutnie żadnych rezultatów, wręcz przeciwnie.
Dopiero po pisemnej skardze i trzecim spotkaniu z księdzem już w nowym roku proboszcz przyjął dokumenty. Pani Agnieszka od kilku dni jest apostatką.
To, że o tym rozmawiamy, no to rozmawiamy, to bo, bo, bo to jest też jakieś takie, takie szukanie odpowiedzi na to, jak można takim osobom, albo w ogóle z takimi osobami, które się jeszcze wahają, jak można z nimi rozmawiać, jak można do nich dotrzeć, no bo to, to jest, no przepraszam, że użyję takiego argumentu z papieża Franciszka, no ale to jest dokładnie to, co on mówi, jak się nie ruszycie z kanapy, no to za chwilę będziecie strażnikami pustych kościołów.